Buenos dias, guapos. Wyszłam pozbierać troszkę liści i przesadziłam. Mam nadzieję, że w przyszłym roku odrosną równie piękne. Przejdźmy do prognozy pogody. Noc z wtorku na środę będzie całkiem ładna. Temperatura będzie wynosić od sześciu do dziewięciu stopni Celsjusza. W ciągu dnia zachmurzenie będzie małe i umiarkowanie. umiarkowane. Jedynie na północy e, zachmurzenie będzie dosyć duże i wieczorem przejdzie w całkowite. Możliwe będą opady deszczu. Przykro mi, macie morze, musicie troszkę pocierpieć. Temperatury będą fantastyczne, od siedemnastu do dwudziestu stopni. Wiatr będzie wiał słaby i umiarkowany, jedynie znowuż nad morzem, przykro mi, może troszkę mocniej powiać. Hasta la vista, baby!